W sali Rady Państwa odbyła się pierwsza po zjednoczeniu Warszawska konferencja PZPR. Czołowi aktywiści, przodownicy pracy, przedstawiciele nauki i sztuki zebrali się, by ocenić dotychczasową działalność Warszawskiej Organizacji Partyjnej i przedyskutować wytyczne dalszej pracy. Referat o odbudowie i rozbudowie Warszawy w planie sześcioletnim wygłosił przewodniczący Komitetu Centralnego PZPR, prezydent Bierut. Na wielkim planie stolicy zapalają się światła. Zakłady przemysłowe, osiedla robotnicze, gęsta sieć komunikacyjna, metro i piękne zieleńce – oto oblicze stolicy państwa budującego socjalizm. Kończąc swoje historyczne przemówienie, prezydent Bierut powiedział:
Uczyńmy wszystko, aby odbudowa i rozbudowa Warszawy stała się dumą i chlubą każdego Polaka. Uczyńmy wszystko, aby miasto nasze przodowało w wielkim dziele wykonania planu sześcioletniego, tak jak kiedyś przodowało w walce z hitlerowskim najeźdźcą. To będzie wielki wkład naszego pokolenia w dzieło budowy silnej, zamożnej, szczęśliwej, socjalistycznej Polski.
W budowie osiedla robotniczego na Mirowie w Warszawie biorą udział trzy zespoły kobiet murarek. Dzięki dobrze zorganizowanej pracy systemem trójkowym ułożyły one w ciągu 7 godzin 11 314 cegieł, to jest przeszło 30 metrów sześciennych muru. Przeciętna wydajność dzienna jednego murarza wynosi 700 cegieł, ale warszawskie rekordzistki wykonają w ciągu dnia o wiele więcej. Dzielne murarki doskonale opanowały rzemiosło, które uchodziło dotychczas za zajęcie wyłącznie męskie. A po pracy zabawa. Wcale nie jesteśmy zmęczone, śmiały się murarki. Ochoczo wirowały w tańcu z kolegami.
Do Warszawy powróciła 400-osobowa wycieczka chłopów polskich, która gościła przez 2 tygodnie na Ukrainie Radzieckiej. Na dworcu gdańskim oczekiwały powracających liczne delegacje, gotując im serdeczne powitanie. Uczestnicy wycieczki dzielą się na gorąco swoimi spostrzeżeniami. Opowiadają o wysokim poziomie radzieckiej gospodarki rolnej, o bogactwie ukraińskich kołchozów i gościnności kołchoźników. Szczegółowo opowiedzą o tym w rodzinnych wioskach. W Stoczni Gdańskiej wielotysięczne tłumy zebrały się na uroczystości wodowania piątego rudowęglowca polskiej produkcji. Nowy statek nazwany został imieniem inicjatora ruchu współzawodnictwa pracy w Polsce, Wincentego Pstrowskiego. Oto delegacja górników Śląska. Ostatnie przygotowania przed spuszczeniem statku na wodę. Chrztu nowej jednostki dokonała przodownica pracy kopalni Sosnowiec, obywatelka Bielawska. Wśród wielkiego entuzjazmu zebranych statek Pstrowski wypłynął na wodę. Nowe statki, nazwane imionami naszych przodowników pracy, głosić będą na morzach, że polska klasa robotnicza buduje nową, silną i sprawiedliwą socjalistyczną ojczyznę. Czy to kronika filmowa z czasów średniowiecza? Nie. Jesteśmy na tradycyjnym obchodzie Lajkonika w Krakowie. Na długiej trasie jego pochodu już od rana gromadzą się tłumy publiczności, a przede wszystkim dzieci. Lajkonik jest w cywilu murarzem i nazywa się Stanisław Andrasz. Rokrocznie przemienia się mistrz Andrasz na przeciąg jednego dnia w groźnego Tatara. Harcując wtedy na ulicach miasta, rozdziela razy tatarską buławą i zbiera haracz od mieszkańców. Przed magistratem Lajkonik przyjmuje z rąk prezydenta miasta Dobrowolskiego tradycyjny puchar wina.
Harce na tle starej chorągwi cechowej są najefektowniejszym momentem uroczystości Lajkonika. W Budapeszcie odbyła się konferencja Komitetu Wykonawczego Światowej Federacji Młodzieży Demokratycznej, na którą przybyli delegaci z różnych stron świata. Na lotnisku witano owacyjnie delegację radziecką. Tematem obrad były sprawy kongresu i festiwalu Światowej Federacji Młodzieży Demokratycznej, które odbędą się w Budapeszcie. Mówi przewodniczący Ludowej Federacji Młodzieży Węgierskiej. Guy de Buisson serdecznie dziękuję młodzieży węgierskiej i rządowi Węgier Ludowych za gościnne przyjęcie. U ujścia Wołgi astrachańscy rybacy rozpoczęli letnie połowy. Delta Wołgi jest bogato zarybiona. Astrachańczycy postanowili przekroczyć w tym roku plan połowów o 16 tysięcy ton ryb. Przoduje brygada Michała Andriejewa. Przy pomocy traktora wyciąga się z wody 600-metrowe sieci. Trud rybaków wynagradza obfity i piękny połów. Suszarnia ryb na wolnym powietrzu przedstawia się imponująco. W największej sali Amsterdamu odbył się koncert muzyki wiedeńskiej.